Cześć! Z tej strony MiLaN X Pompa, a to kolejny odcinek z Papers, Please. Wiem, zawiodłem na całej linii, nie nagrywając tego odcinka, ble ble ble, ble ble ble, ble ble ble. Będzie mały maratonik, 4 odcinki pod rząd, po 2 dni. Jest ze mną MRPR Strike.
Tak, witam.
I...
Kuba Strike.pl. Siema.
O, wymyślił sobie ksywkę. No, link do kanału MRPR-a będzie albo w adnotacji pod koniec, albo w komentarzu. Zastanowię się. Lubię się zastanawiać.
Oła, wjechałem.
No i dobrze. No nic nie mówiłem. No nie, będę musiał to wycinać. <laughs> Sorry, oczywiście jest Sylwester, a ja piłem szampana.
Kule! Nie.
Szampana.
Dobra, nie wiem.
No szampana, no, nie rozumiem, że szampana.
Mówię, dobra.
Ilość żetonów 2, lokal, aha, okej. Jak wiecie, jestem nienormalnym youtuberem, więc nigdy nie przygotowywuję gry wcześniej.
0, 1. Co?
<laughs> 28 listopada 1982 roku. Oczywiście jak ktoś chce przeczytać, zastopuję. Czyli dzisiaj wchodzi zezwolenie na pracę. Ała, u, u, u. Ja to wszystko na słuchawkach słyszę. Chcecie coś też usłyszeć? Okej. O, jest zezwolenie na pracę. Oczywiście sądzę, że ona ma wszystko... Aha, powiedziałem ona, a to jest on. No, pierwsza wpadka w dzisiejszym odcinku. Jeden miesiąc, pierwszy, pierwszy, 83. Mhm. On ma wszystko dobrze, bo to jest oczywiście próbna osoba, tak? Zawsze nam dają na samym początku, gdy... Tak, te krzyki to GTA 5 na Xboxa, bo
O Jezu! Kamienie.
MRPR się bawi. A poza tym ją puściliśmy, już wam mówię dlaczego. Zawsze pierwsza osoba jest osobą próbną, więc zawsze ją można przepuścić na czysto. To jest dziw. No, to jest dziw. W cateringu pracuje.
O kurde.
One zawsze są dobre. A szczególnie po to, żeby iść później wydać trochę hajsu. Więc sprawujcie się dobrze. A, pomóżcie mi proszę, Dani Ludum, zgaduję. Dani Ludum, proszę państwa, Dani Ludum. Oczywiście to mamy dzień, nie wiem który. I nie mogę chyba tego sprawdzić. Nieważne. Jaki helikopter spada? Pani nie ma pozwolenia na pracę. Dokumenty. Zezwolenie na pracę. Gdzie ono jest?
Co? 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 Co?
Co?
Dokumenty? Nie. Patenci muszą mieć zezwolenie na pracę. I gdzie ono jest? Jak to dane zgodne, jak tu zezwolenia na pracę nie widzę? Ja pierdzielę. Co mu się w łeb podziało? Gdzie jest zezwolenie na pracę, prze pani? Nie mam pojęcia o co... Nie, nie wiem.
To jest pani?
Pierwszy raz nie wiem, o co tej grze chodzi. A, bo ona ma imigrację na zawsze, okej. Sorry, moja wpadka. No kobieta.
A, nie, bo tak na chłopa wygląda.
Rebeka Muchowska. Polujemy na Dani Ludum. Pamiętajcie. Ja wiem, jak on będzie wyglądać, bo to jest związane z fabułą. Przejeżdżam tranzytem. Przepana. Paszport masz. Okej. Wszystkie dokumenty muszą... Obywatele muszą mieć dowód. O. Jeszcze pan nie ma tego. Co? Czyli on też będzie miał imigrację? Co tyle tych imigrantów, no? Aktualizacja tranzyt 2 dni. Aha, tranzyt, okej. No przecież wyszła aktualizacja do paperów, to już rozumiem, czemu tyle imigrantów tu jest. Związane politycznie z dniami, które nas emocjonują bardzo. Mężczyzna z ryja podobny. Hassel Louis, Lucas Hassel.
Lukas?
Hassel, o, Hassel. Tranzyt 2 dni.
Twórca Star Warsów.
Daty są zgodne. Boston w Republi tak. Sprawujcie się dobrze. Następny. Ha, nie przyszło upomnienie. A on miał niezgodną datę. Wiem, miał zgodne wszystko. <laughs>
Czemu okłamujesz widzów?
Bo mogę.
Nie możesz!
Czemu? Zabronisz mi?
Tak!
No chyba nie.
Patrzcie, jaki on jest.
Chyba tak.
Brak powiązań. <laughs> Mężczyzna nie sądzę. <laughs> Może powinienem okulary ubrać. Nieważne.
No, załóż, bo nie, ja tu widzę krzywy ryj.
Wydane w Korista City. Zgodne. Podbijam zieloną.
Może by se trafił.
No i po co mam trafiać? Przepraszam, to po koreczkach mojej mamusi. O, właśnie sobie przegryzę jednego.
Na odcinku by wyglądało.
Ja pierdolę.
Chcie.
Nie, bo zaraz na ciasko upadnę.
<laughs>
<laughs> Do końca nie usiądę.
Dane zgodne?
Ale dobre kanapki.
A i sprawa ma się tak, że za chwilę nagrywamy odcinek z FNAF 2.
Jej! Kuba będzie grał pierwszy.
O mordy. Pierdol się.
Mhm.
O tak, ja chcę pierwszą noc.
Kuba z X...
Nie, pierwszą.
Ja gram pierwszą.
Ja gram drugą.
Ja w ogóle nie gram w jeszcze.
<laughs> Grasz!
Nie,
No kurde! Miejsce wydania, no. Sorry, że jem na odcinku.
na live byśmy zrozumieli ten twój głos.
<laughs> Na odcinku też jestem.
To zastopuj grę i weź.
Nie mogę, bo nagrywam przez Xboxa.
Mi się wydało.
Odmowa.
Odmowa dostępu.
Wy jesteście... Patrzcie, męska dziwka. Patrzcie, no dał mi wizytówkę, nie?
Aha.
Druga jest.
Spełnij swoje fantazje.
A.
No. Twórca gry się postarał.
O, ogóreczek.
Ogórek. Dobra.
No coś nie wiem.
Podporucznik MiLaN X Pompa. Słucham. Mergerose. Kody się nie zgadzają. Przepani. Joanna.
Johanna.
Do widzenia. Nic się nie dzieje, idziesz do paki. No won, właśnie. Jak ty się w ogóle odnosisz do swoich obywateli? Won. Jesteś podobny do Gabena, wiesz?
No, taki trochę.
Może hajs mu się skończy i musiał emigrować.
<laughs>
A ludzie by jeszcze bardziej niewiadomy. Bo on nie wypuścił Half-Life'a trójki.
No.
Jurko City w Kolechi, zgadza się. Ech, Kubuś, chciałeś równo, nie?
No.
Na pikselowej grafice ciężko jest równo przyłożyć pieczątkę, ale proszę.
Za małe.
No i przepuściliśmy 9 osób zamiast 10, no. Przez ciebie. Bo chciałeś równo pieczątki przybijać. Przybij se w łeb taką równą pieczątkę.
To daj.
Może ci się coś przestawi.
To daj.
Flash.
Uznałem cię. <laughs> O, dlatego czekaliśmy. Za Kolechy!
Bo
I teraz będzie rozporządzenie, że Kolechianów nie wpuszczamy. Później się do nas doczepi departament
A po co spoilerujesz?
Praw człowieka. No bo to będzie w następnym odcinku, który jest połączony z tym, bo nagrywamy po 2 dni. Nie dostaniecie żryć ani ogrzewania.
Ale to spoilery.
Dostaniecie leki, downy. I po co chorujecie?
A nie jedziesz do tego?
Dlaczego?
Do tych znajomych urlopu.
Aha, nie mogę. Nie. Bo mam żonę, dzieci i wujka na głowie.
Wiadomo, że one rozumieją. O, ogóreczek wypadł.
Żona ci się jeszcze do czegoś przyda. Żona mu się jeszcze do czegoś przyda.
Dobra.
Ale się nie wywali.
Ale ja w trzeciej dwójkę nie gram, walcie się, nie chcę mieć tam numeru.
To będziesz miał od Freddiego.
Morda!
Przeszukujemy wszystkich kolegian. Dobry? Pewno kolegia. A, wiedziałem, że kolegia.
A co to? To MiLaN wszystko wiedzący.
Mhm.
Dobrze.
Nie. Typek mi ucieka.
No wiadomo, że brak powiązań. Patrzcie to.
No.
Małe dzieci zasłonią oczy.
Ej, czyli... Aha, dobra.
Umrę.
Czyli no, małe dzieci oglądają, więc dobrze. Mają zasłonić oczy.
Ty jesteś mały.
Co?
Kuba jest mały, no.
Morda?
Bardzo mały.
Metr 42.
Ho, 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 bijemy brawo.
To ile lat? 45?
<laughs> Bardzo śmieszne.
No, tak jak twój ryj.
Metr 60.
<laughs> Czekaj, bo zaraz tę kulę wypluję.
No chyba nie na laptopa, bo to jest laptop gamerski za 2000 zł.
Chyba geja.
Mam myszkę gamerską. Gamerską.
Siebie.
<laughs> O, głupi jesteś.
Siebie.
Wiem, wiem. Nie musisz się przyznawać na odcinku.
Co?
O tym mówiłem. A widzisz, w tych śmiechach by mi umknął kod. Co mi klikasz przed mordą jakimś klikadłem?
A ty co jest? A ty co słyszysz?
Polej, jak nie masz co robić.
No nic zaraz pójdę.
Przepraszam.
Nie.
Przepraszam.
Ja już widzę, jak to się będzie działo.
<laughs> No, będzie mi się chciało wycinać. Nie no, żartuję. Nie będę wycinał! To też wytnę. Wytnie się tam jutro czy pojutrze. A odcinek dzisiaj się ukaże. Czy pan jest z Imporu? Tak jest, proszę pana.
A może ty pani?
Mężczyzna pisze, no.
Boże, może obojniak.
Obojniaki mają więcej praw od nas.
Pedały.
No.
Dziewczyn i chłopaków razem wziętych. Nie. Chcę być obojniakiem.
Wiesz do szpitala.
<laughs> Takie. Wypierdalaj na ojom.
A jak to będzie pa? Jest tak. A tak szybko.
Pan Michał gra w Payday 2.
Co?
Pan Michał.
Nie kojarzę typa. MiLaN, kup Paydaya sobie.
Na cholerę.
No będziemy razem grać.
Ja mam 3 osoby, a już jest 12, ludzie. Dobra, mobilizacja 100%.
Super sobie pojechałem.
No i gówno mnie obchodzi, że źle wjechałeś.
Pojechał.
Źle włożyłem.
Komu?
Właśnie. Bo mnie to też interesuje.
Dziewczyny nie.
Ja nie mam dziewczyny.
No.
No właśnie.
No miło się ślepa, tyle powiem. Piszę do dziewczyny 3 dni, a ta nic.
Nie, czarnucha przejechałem.
Myślałem, że ci chodzi o coś innego.
Wolałbym białego. Wolałbym białego.
Kuba, myślałem, że ci chodzi o coś innego w tym kontekście.
Weź.
Mężczyzna! Bym ją puścił. Co to za pytanie? Rewizja. Obracam się do skanera.
A ładnie wyglądał.
Czemu to, co ty takie rzeczy nie widziałeś, MiLaN?
Małe dzieci, oczy.
Oluju! Uuuu.
Mama, ale ma małego.
Kuba.
Co?
2 centymetry.
<laughs> Mniejszy, mniejszy nawet.
W porywach.
Masz tyle.
Nawet nie tyle.
Kto?
On nawet nie tyle ma.
Kto?
Ten na zdjęciu.
No. I on jest...
Nawet nie 2 centymetry to będzie.
Opie, jak on ma takiego jak moje oko.
Półtorej maksymalnie.
Jak moje oko.
Nie, może o 2 centymetry.
No idź mi stąd, Jezus.
1,5 centymetra może.
Kolejna dzi.
Pa. Co?
Czterech się na mnie rzuciło. Oni z dwóch stron.
Ale proszę mi nie trać kasy, okej?
Ale ja chcę się dostać ogólnie na lotnisko.
No to wjedź tam autobusem.
Pasażerskim czy jakim?
Ciężarowym, wiesz?
Bo ja zaraz będę się.
Nie, no ja zaraz...
Bo ty to dalej nagrywasz.
Wiem. I dlatego dzisiaj przy okazji Sylwestra panią puszczam. Proszę bardzo. Nie chce mi się pani sprawdzać. Tym bardziej przeprowadzać rewizji. Wow, upomnienie nie przyszło. Tobie źle z gęby patrzy.
Ale mamo... Jaką ma płeć?
Mężczyzna.
Aha, myślę, że kobieta.
Hajhan! Prokop! Widzicie? Prokop!
Lol.
Pan Prokop!
Bo dostał kopa w dupę i poleciał.
Przepraszam, co? Kody się zgadzają, imiona nie. Mam dwa różne imiona, ale tu też są dwa różne nazwiska.
Może jest kobietą mężczyzną.
Brak znanych pseudonimów. Areszt. Proszę o aresztowania.
Proszę nie. Proszę nie.
Nic. Polejcie.
MiLaN X Diabeł.
Polejcie Pepsi.
Daj się.
Proszę.
MiLaN, wiesz, jak ja się miałem zapisanego?
Jak?
MiLaN X Asia.
Tak? Gdzie?
Na telefonie w kontaktach.
O kur... ała!
Teraz zmieniłem na MiLaN, bo moja mama się chyba zdziwiła, bo wtedy jak, kiedy wczoraj do mnie dzwoniłeś, to ja siedziałem na kiblu.
MiLaN, ała! O kur... Moje jajca.
Aha.
I nagle ten...
Ej, dobra, może się nie dziel z tego muszę.
<laughs> Mów, mów.
Ale i nagle ten, moja mama tak mi przynosi telefon i była taka zdziwiona, bo patrzyła na nazwę, kto dzwoni.
I co? Zapytała ci się?
Nie. A ja to widziałem po prostu, że była zdziwiona.
Ja jeszcze pana tego nie wypiję.
Aha, MiLaN X Asia. Nie, to nie wierzę. 7 osób.
MiLaN skąd?
Kolechian to był. Nie zagadujcie mnie.
A my mówimy do widzów. O!
O cholera, jak jedzie się wyszedł.
Niech żyje Arstrocka.
A.
Ała. Ej, chłopaki, bo ja nie ała.
Dzięki.
Muszę coś zrobić.
Przepana.
Co?
Dzięki.
Proszę.
Muszę uważać, co mikrofonu nie zaleję.
Nie.
Co nie?
O cholera.
Mam nie uważać?
Nie, bo był granat.
O luju,
Nie, bo ja chciałem, żeby ten, bo ja chciałem...
Co on tam? O, nożyk!
Sztylet. Jesteście w stanie to zobaczyć? Jak ty masz to gościu na plecach przyczepione. A nic nie robimy, tak się bawimy zamykaniem rolety. Osoby skasowane po 16 nie będą liczone, no.
Masz jedno upomnienie w te czy we w te. Przespamimy tym? Fajnie. Nara. Nie stać mnie na nic, tylko na ogrzewanie. I leki. Teść może umierać. No dobra. No słuchajcie, to były 2 dni. A więc to by było na tyle w tym odcinku. I na razie cześć, pompa!